Kochani, z racji, że zaraz e, zaczynamy vlogmasy, chcę takie krótkie zacząć nasze vlog. Żeby było bardziej jednolite tło, to, to położyłam tutaj moją tą narzutę, bo tamta czerwona bardzo była widoczna. No więc kupiłam taką świeczkę na święta. Janki, bardzo je lubię. Mam jeszcze z zeszłego roku jakąś, taką małą. No ale ta jest naprawdę cudna, bardzo mi się podoba i była na promocji. To jest pierwszy kalendarz, jaki kupiłam. Harry Potter. I to są figurki z Funko Pop. E, nie zbieram tych figurek, ale stwierdziłam, że fajnie e, mieć taki kalendarz. Wiem, że ponoć się powtarzają figurki z chyba dwa tysiące osiemnastego, ale nie miałam tamtego kalendarza, więc e, będę miała teraz figurki. Serio mi się to e, mega podoba. Zobaczymy, czy będzie fajne faktycznie. I teraz, teraz czas na Primarka. Kupiłam takie cudne bombki z myszką Mini, Miki i Mini. Serio śliczne. Za siedemnaście złotych, więc nie jest to drogo. E, kupiłam też sweterek, bo kupiłam też tequili sweterek mm, świąteczny i chcę z nią zrobić sobie piękne zdjęcia. Już Wam pokazuję. Taki z takim słodkim pingwinkiem. Tequila też ma z pingwinkiem sweterek, więc idealnie. I on kosztował trzydzieści dziewięć złotych. Serio jest cudny i jest z takiego fajnego materiału. Jest taki bardzo cieniutki. Nie jest taki... Nie wiem, ja nie lubię sweterków generalnie, ale ten mi się podoba. A, kupiłam taką bluzkę świąteczną. Białą i ona kosztowała trzynaście złotych. Taki, wiecie, zwykły t-shirt do spodni, spoko będzie wyglądać. W tym roku e, temat myszka mini będzie, będą pierniki takie cudne w kształcie myszki mini i one też to kosztowały trzynaście złotych. To. Kupiłam jeszcze, to już co prawda nie świąteczne, ale to też pokażę, bo w sumie kojarzy się ze świętami, taką cudną bluzkę z Olafem. Niestety nie było dwa X S, które, w które wchodzę i mam dwa, e, X S, ale mam nadzieję, że się nie utopię. I ona kosztowała trzydzieści cztery złote. No ale musiałam, uwielbiam Olafa, więc... I jeszcze na sernik, bo co roku robię z mamą sernik, będzie właśnie sernik w tym roku z myszką mini. I to kosztowało dwadzieścia sześć złotych. Wiecie, silikonowa foremka. Jeszcze kupiłam taką przesłodką mini. Serio, uwielbiam e, mini i uwielbiam Disneya, więc e, będzie ładnie wyglądała. Muszę jeszcze do tego dokupić świąteczny e, kocyk i będzie idealnie. W Pepco kupiłam taki przecudny kocyk.
Chcę Wam pokazać kolejną rzecz, to jest kalendarz adwentowy dla psów. Ten jest akurat z wołowiną, bo był jeszcze z kurczakiem, ale tequila nie może jeść kurczaka. Jest tutaj taki słodki mopsik. I on kosztował dziesięć złotych. Więc jak widać, nasze kalendarze czekają. Dobra, kochani, będziemy ją otwierać. Mam nożyczki. Zamówienie poszło z Cocolity. Eee, chyba za kalendarz dałam sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, tak mi się przynajmniej wydaje. Plus przesyłka. Nie pamiętam, co ja tam zamówiłam właściwie do końca. Zawsze oni wszystko to pakują tak, żebym ja się tam dostać nie mogła, ewidentnie. Dobra. Mam. Rozpakowane. Da, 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 da. Hmm. Dym, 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 dym. Papier. Papier. Bardzo dużo papieru. No bo why not? A w ogóle idealny karton na wycięcie na ten.
Na strajki.
Więc tak. Mm, tu są moje formy do paznokci z Semilaka. To nie ma nic wspólnego, ale to też Wam pokażę, że co kupiłam. No i tu jest mój kalendarzyk świąteczny, o który mi chodziło. Dostałam jeszcze jakieś gratisy, ale to zaraz zobaczymy. I już Wam pokazuję. Nyksik. A, kalendarz z Nyxa. Mm, a jest ten. Jest taki. A nie będę go na razie w środku otwierać. No. Więc e, mamy już w sumie dwa kalendarze, plus Tequila ma kalendarz. Więc będziemy mieli co otwierać na vlogach. Tak. Teraz małe zakupy. Kolejna rzecz w przygotowaniach do świąt i do vlogmasu, a właściwie do filmu, który będzie, więc Netflix i moja lista, będę oceniała filmy i Wam napiszę, które są faktycznie warte obejrzenia. W przerwie między zajęciami robię plan vlogmasów, więc wszystko będzie zaplanowane.
Przyszło zamówienie ze świątecznymi rzeczami. Więc zamówiłam bardzo dużo skarpetek. Zamówiłam takie. I taki zestaw był po dziesięć złotych w sumie. Tutaj są takimi słodkimi pingwinkami, a tutaj są śnieżynki. Drugie takie same, w tej samej cenie. To są ciastka. Szare i różowe. A takie boskie skarpetki. Oraz takie z Mikołajem. Zamówiłam też takiego krasnala jako dekorację i krasnal był też za dziesięć złotych. Zamówiłam taką kokardę, w sensie to jest spinka do włosów, do ubieraj ją na święta. I zamówiłam kolczyki świąteczne, takie ze śnieżynkami. Takie. Taka i takie z pomponami. Oraz do tego zamówiłam bluzkę w takie słodkie korgi świąteczne. Czerwoną. Czekajcie, bo to jest przód. Taką. No wiecie, taka typowa świąteczna koszulka. Urocze. Urocze korgi. Zamówiłam też taką czerwoną sukienkę obcisłą. Tylko nie wiem, czy nie będzie za długa, zaraz ją przymierzę. I ona kosztowała trzydzieści złotych. I ma takie y, bufiaste rękawki.
No i kolejne świąteczne zamówienie. W Empik kupiłam grę Harry'ego Pottera, e, świąteczny list, to, są, to jest książka świąteczna, i baśnie z Harry'ego Pottera, pocałunki w Londynie, pocałunki w Paryżu, bez ciebie to nie święta, z dala od siebie oraz topr. Oczywiście wyrabiałam ciasto na piernik.
E, to już chyba ostatnie przygotowania do świąt, tak mi się przynajmniej wydaje. Właśnie idziemy po nową choinkę. Tak, bo nasza jest już za mała i ma wiele lat, więc stwierdziliśmy, że chcemy nową choinkę i właśnie jedziemy do Obi po choinkę. Wybraliśmy taką dwa i pół metra. Jest, będzie ogromna.